Hmm.
Witajcie w nowym wyzwaniu. Dziewczynki będą robić domki dla lalek. Britney robi domek dla Barbie, a Monika zbuduje domek dla czarownicy. Zobaczymy, która z nich zrobi lepszy domek. Britney zwykle bawi się z Barbie, podczas gdy Monika woli swoją ulubioną czarownicę. Mają tylko jeden domek i to zdecydowanie za mało dla dwóch lalek. Dziewczyny często się o to kłócą. O, o, domek się rozbił. Hmm, wiecie co? Zrobię sobie własny domek. Skleimy ze sobą wszystkie kartonowe części. Właśnie tak. Jestem genialna. Tak, mój domek jest gotowy. Ha?
Yes.
Super, co? Monika ma podobny domek.
Mhm.
Tak, też zbudowałam sobie osobny domek. Nie tylko ty na to wpadłaś. Teraz trzeba wyciąć okno. Co? Ja też potrzebuję okienka. Ona wszystko powtarza za mną. Zaraz dam jej nauczkę. Mam tu pistolet na wodę. Tak, lepiej, Britney. To było naprawdę śmieszne. Nie, to nie było śmieszne. Jestem cała mokra. Ale wpadłam na pomysł. Mam kosmetyczkę. Pełno tu lakierów do paznokci. Wybierzmy idealny kolor. Tak, ten różowy jest idealny.
Hmm.
Teraz pomalujemy nim mój domek. Orety, wyszło świetnie.
Hmm.
O, też mam pomysł. Pomaluję mój domek na zielono. Będzie super. Tak, pójdzie mi o wiele szybciej. Tak, dobrze. I skończyłam malować mój domek. Ja też skończyłam. Hmm, co teraz? Muszę pomyśleć. Wiem. Dach. Okleję go różowym, miękkim kocykiem.
Mhm.
A mój dach będzie pokryty liśćmi. Będzie pasował idealnie do zielonego koloru.
Hmm.
Teraz rama na okno. Tutaj będzie idealnie. Ja też zrobię ramę, tylko białą. A tu będzie pantofelek. A u mnie kapelusz czarownicy. Jakie to urocze. Mój domek też mi się podoba.
Hmm.
Co dalej? Hmm.
Oh.
Wiem. Urządzimy parter. Położymy dywan. Tu będzie salon.
Moja czarownica będzie tu przyjmować gości. Sofa, drzewko, komoda, jeszcze roślinka i kamień. Będzie też stolik kawowy, a na nim kapelusz wiedźmy. Ale fajnie. I jak? Podoba ci się? Cieszę się.
Hmm.
Tak, brakuje ci tu lustra. Proszę bardzo, powieś je tam, gdzie chcesz. Damy tu więcej luster. Moja lalka jest zachwycona. O, jestem bardzo zadowolona. Monika, dobra robota. Britney, a co tam u ciebie? Ja też urządzam parter dla Barbie. Twój jest okropny w porównaniu z moim. Monika, patrz i się ucz. Mam tu dywan, sofę, komodę i stolik. I roślinki dla ozdoby.
Hmm.
Tak. Wstawię tu jeszcze telewizor. O, to nasz ulubiony program. Jest taki śmieszny. Pękam ze śmiechu, jak go oglądam. O rany. Doskonale. Barbie, podoba ci się? No dalej. Tak jak mówiłam, mój pokój jest o wiele lepszy.
Oh.
Wygląda wspaniale. To niesprawiedliwe. Hmm, co by tu zrobić na piętrze? Mam pomysł. Zaraz zobaczycie. Tak, tak. I mamy piękny trawniczek. Jest taki miękki. Idealnie. I jak ci się podoba, moja droga? Możesz tu jeździć na rowerze. Wiedziałam, że ci się spodoba. Zrobię też staw. Ale fajnie. Jeszcze ławka. Można na niej posiedzieć i podziwiać kaczuszki pływające w stawie. Do przodu, kaczuszki. To wasz nowy dom. Idealny staw. Tak, siadaj, moja droga. Moja czarownica uwielbia czytać książki. Wiedziałam, że ci się spodoba.
Oh.
Jest idealnie. Wróciłam z zakupów. Kupiłam trochę rzeczy dla Barbie.
Oh.
Najpierw zrobię dla niej basen. Nalejemy do niego wody.
Oh.
Tak, świetnie. Aha, dobrze. Mój idealny basen. Jeszcze leżaki, parasol, trochę zabawek i muzyczka.
Hmm.
Barbie nie może iść na basen tak ubrana. Przebierzemy ją w strój kąpielowy.
Oh.
Tak, o wiele lepiej. Tak, proszę, oto twój leżak. I koktajl.
Oh.
O, Barbie, patrz, przyszli twoi przyjaciele. Wpadli na twoją imprezę na basenie. Ale fajnie. Ken, dawno cię nie widziałam. Ale impreza. Jess, twój strój tu nie pasuje. Przebieramy cię. Teraz możesz wskoczyć do basenu.
Yes.
Wszyscy lubią basen w upał.
Yes.
Koktajle też pomogą się ochłodzić.
Oh.
Proszę bardzo. Świetnie. Wow, Britney ma imprezę. Ale mojej czarownicy to niepotrzebne. Teraz urządzimy pierwsze piętro. Będzie tu kuchnia.
Oh. Whoa.
Oczywiście różowa.
Oh.
Doskonale. Zobaczmy, co my tu mamy. Super. Trochę przekąsek i trochę jedzenia. Trochę sprzętów kuchennych. Stolik. I mamy nawet toster. Zróbmy sobie tosty. O rany! Udało się! Układamy je na talerzu. Jeszcze dżem. Barbie, pora coś przekąsić.
Hmm.
Zrobiłam ci tosty. Usiądź. Pomogę ci. Moja Barbie bardzo lubi tosty. Tak, moja droga, smacznego. Posmaruj tosty dżemem. O tak. Próbujemy. Na pewno są pyszne.
Tak, wiedziałam, że będą ci smakować. Mhm. Ty też masz kuchnię? Tak, ale z tą różnicą, że moja kuchnia jest lepsza. Oto koktajl. Ulubiony smoothie mojej czarownicy. Dziewczyny, macie naprawdę świetne kuchnie. Lecimy dalej. Zobaczmy, co nam jeszcze pokażecie. Drugie piętro to będzie sypialnia. Moja czarownica będzie tu odpoczywać. Położę tu czarny dywan. To ma być dywan! Patrz na mój! Wszystko ode mnie ściągasz. Tu będzie łóżko.
Cool.
A ja mam różowe łóżko. I przepiękne, błyszczące serce na ścianie. O, potrzebuję szafy. Na ubrania dla mojej czarownicy. I komody na książki, bo ona uwielbia czytać. Jeszcze lustro, kilka rzeczy i plakat.
Hmm.
Moja Barbie ma większą szafę. Ma tyle ubrań. Zaraz wszystko rozłożę. Buty i torebki będą na dole. Moja Barbie będzie zachwycona. Dziewczyny, wasze sypialnie są przepiękne. Wasze lalki będą zachwycone.
Yes!
O, wiem co zrobię. Muszę przebrać swoją Barbie. O rany! Wszystko wygląda tak pięknie. Nie wiem, co wybrać.
Hmm.
Co? A moja czarownica ma gramofon w swoim pokoju. Będzie mogła sobie tańczyć w sypialni. Kiedy tylko zechce. Juhu! Ale super! O tak! Moja Barbie jest taka piękna! Ach, ale nudno mi tak samej się bawić.
Hmm.
O, mam pomysł. Pójdziemy do sąsiadki z ciastem. Monika! Cześć! Przyszłyśmy z pysznym ciastem.
Yes.
Moja Barbie chciałaby was poczęstować. O, jak miło! Pobawmy się razem. Nasze lalki są przyjaciółkami, tak jak my.